Z punktu widzenia interesu polskiego sportu to C O S-y są bardzo ważne, bo zawsze mają obłożenie, zawsze sportowcy lubią korzystać z centralnych ośrodków sportu. To są takie miejsca, które oni nazywają swoim drugim domem.
Dzisiaj mamy historyczną chwilę nie tylko dla Dusznika, dla całego powiatu kłodzkiego i myślę, że ościenne powiaty również skorzystają. Jest to kolejny impuls rozwoju Dolnego Śląska, nie tylko sportowy, drodzy Państwo, ale przede wszystkim e, turystyczny i dla tego regionu. To tutaj będą trenowali najlepsi polscy sportowcy, to tutaj będzie, będą ogromne nakłady na infrastrukturę sportową, to tutaj powstanie pełnowymiarowy olimpijski basen i to tutaj również Duszniki będą oferowały atrakcje nie tylko jak dzisiaj uzdrowiskowe, ale również sportowe, więc jest to bardzo ważny dzień dla rozwoju całego regionu. Myślę, że w niedługiej przyszłości będziemy oglądali efekty w postaci wymiernych inwestycji i obiektów sportowych, które tutaj powstaną. Każdy z mieszkańców Dusznik i całego powiatu kłodzkiego będzie miał swój udział w tym ogromnym przedsięwzięciu, czy w formie nowych miejsc pracy, czy w formie miejsc pracy, które powstaną dzięki ofercie turystycznej, czy również w formie miejsc pracy firm budowlanych, które przecież będą tworzyły tą infrastrukturę, a przede wszystkim będą to tworzyły firmy lokalne, firmy z Dolnego Śląska.
Akurat jeżeli chodzi o, o inwestycje sportowe, no to państwo musi brać to na siebie, tak jak przy inwestycjach tych dużych kulturalnych. Natomiast wokół tego oczywiście jest cały wianuszek indywidualnej przedsiębiorczości, aktywności w formie najróżniejszych firm. W tej chwili już przejmujemy infrastrukturę, która jest bardzo cenna, zwłaszcza ten stadion biatlonowy, i będziemy go utrzymywali i rozwijali. Natomiast no, musimy jeszcze dobudować kilka niezbędnych elementów infrastruktury sportowej i wtedy będzie ośrodek z pełnego, w pełnym, w pełnym tego słowa znaczeniu.
My borykaliśmy się z tym, że Centralny Ośrodek Sportu nie był obiektem, z którego mogliśmy korzystać w stu procentach. I już przez wiele lat w naszym gronie, ale też na zewnątrz komunikowaliśmy, że taki obiekt jest nam potrzebny i cieszę się, że taki obiekt powstanie. Dla mnie jako mistrzyni olimpijskiej myślę, że to będzie kluczowy także moment do tego, żeby ponownie motywować młodych adeptów pływania w przyszłości, medalistów do tego, aby wiedzieli, że myśli się o ich dyscyplinie pozytywnie, że myśli się o tym, żeby tą dyscyplinę rozwijać.
To jest element promocji Kotliny Kłodzkiej i, Dolny, i południa Dolnego Śląska. Od wielu znajomych słyszałem, że właśnie Kotlina Kłodzka, że nasz region jest wspaniały. Mogli go odkryć paradoksalnie dzięki pandemii, ponieważ liczba wyjazdów zagranicznych była ograniczona w ostatnim roku i duża część osób wybierała właśnie na przykład polskie góry w naszym regionie. Stąd im więcej atrakcji, im więcej takich elementów przyciągających turystów, tym lepiej z punktu widzenia mieszkańców naszego regionu.